Cześć, Skorpiony. Witam na moim kanale Porozmawiaj z Anią i zapraszam na czytanie tarota na styczeń 2023. Skorpiony, <clears throat> jest coś niesamowitego u Was w tych kartach, dlatego że czy to dotyczy spraw relacji i uczuć, czy to dotyczy spraw zawodowych, jest u Was taka postawa jakiegoś takiej negacji, takiego powątpiewania, takiego niezadowolenia z faktów, które się dzieją, zarówno w jednej, jak i drugiej płaszczyźnie. Dlatego, że w sprawach zawodowych ja widzę po pierwsze tak, duże zadowolenie w pracy, które powinno być w styczniu, docenienie Was w miejscu pracy, możliwość rozwoju nowych przedsięwzięć, wprowadzenie nowych projektów, fajny rozwój z tych nowych projektów, nowe działania, nowe fundusze na rozwój tychże działań, nowa praca, dobre pieniądze za pracę, którą wykonujecie, czyli adekwatne do tego, co robicie. Czy tak naprawdę nie można by się do niczego przyczepić w tej sferze zawodowej, a jednak pokazuje się taka informacja, jakbyście wy nie do końca były usatysfakcjonowane z tego faktu, że jest jak jest. Tak jakbyście no, miały to jest takie podejście, gdzie no dobrze, no jest jak jest, jest fajnie, ale jednak, nie wiem, wam czegoś brakuje, wy nie chcecie czegoś dostrzec, wy nie chcecie czegoś docenić. Jest takie tak jakbyście mieli taką pogardę do obecnego stanu rzeczy w tej kwestii zawodowej. Tak jakby wszystkiego było wam za mało. To nie jest dobre zachowanie, bo trzeba umieć ocenić różnicę, skorpiony, pomiędzy waszymi przekonaniami a fantazją, w jaką wy czasami wchodzicie.
Tak? Czyli jest mi nie dość dobrze, bo... No ale tak naprawdę chyba nie potrafiłybyście powiedzieć, dlaczego jest jakieś nie do końca zadowolenie z takiego obrotu spraw w tych kwestiach zawodowych, a ja je widzę bardzo ładnie. Także Skorpiony, proszę się cieszyć z tego, co macie na tej płaszczyźnie zawodowej, bo macie naprawdę dużo. Doceńcie to, a nie szukajcie dziury w całym. Bo i po co, tak? Bo jest w was taka siła, taki power, taka moc, takie możliwości, że można wam pozazdrościć. A wy z jakiegoś powodu popadacie w takie stany, nie wiem, jakieś melancholijne, niezadowolenia. No i po co? No i po co się pytam? Natomiast jeżeli chodzi o sprawy uczuć, to jest bardzo podobna sytuacja, dlatego że wy tak jakbyście się postawiły w taki stan jakiejś takiej, nie wiem, jakiegoś takiego stanu, jest w was taki jakiś stan nieszczęścia z obecnej sytuacji. Jeżeli z jakiegoś powodu nie poszło coś nie tak w tych sprawach relacji czy związków, okej, dobra, daj sobie chwilę na to, żeby sobie, nie wiem, gdzieś popłakać, daj sobie chwilę na taki smuteczek, czy chwilę rozpaczy i koniec. I koniec. Jeżeli uważasz, że to jest konieczne. Dlatego, że ja tutaj widzę naokoło sytuacje zupełnie inne. Bo może ty się po prostu boisz tego, co ma ci przynieść przyszłość, Skorpionie, i dlatego ty szukasz tej dziury w całym i jest w tobie jakieś takie przygnębienie. Bo tu naokoło ciebie są, teraz mówię do pań akurat, są mężczyźni, którzy chętnie pomogliby ci umilić, czy miło spędzić czas, pomogliby ci miło spędzić czas, którzy są w stanie zaoferować ci swoją osobę, tak, do towarzystwa. Oni mają co ci zaoferować. To naprawdę są fajni ludzie. I tak naprawdę karty mówią, chciej to docenić, chciej odszukać w sobie łagodność i chęć takiego połączenia, czy wyjścia naprzeciw temu, co ten świat relacji chce ci zaoferować. A chce ci zaoferować nowe znajomości dla tych, którzy szukają. Chce ci zaoferować nowe relacje. Chce ci zaoferować może propozycje małżeńskie, tak? Czy narzeczeństwo, ale ty z jakiegoś powodu cały czas jesteś w takim stanie smutku i niezadowolenia. W stałych relacjach ja widzę również takie duże dowartościowanie siebie nawzajem, taką głęboką weryfikację fundamentów tego związku, duże takie wsparcie, stabilizację. Ale to wszystko jest dla Skorpiona w tym styczniu za mało. Także ja myślę, Skorpionie, żebyś nie wylał dziecka z kąpielą taką postawą, więc proszę szybciutko zacząć się cieszyć zarówno w sprawach zawodowych, jak i w sprawach relacji, bo masz ku temu powody. Ty masz ku temu powody. I z takiej postawy marazmu i niezadowolenia szybciutko w tym styczniu wychodzimy, bo proszę pozwolić, żeby w tym styczniu zadziało się to, co ten styczeń ma Ci do zaoferowania. A ma dużo w zawodowych historiach i w sercowych historiach. W związku z czym Skorpion się otwiera, nabiera pogody ducha, pozytywnego nastawienia, optymistycznego spojrzenia na świat i na to, co się wokół Ciebie dzieje. I tego Ci z całego serca, Skorpionie, życzę. Tak? Nie przegap tych szans i okazji, które się tutaj pojawiają w tym styczniu u Ciebie. I zapraszam Cię na czytanie roczne już niebawem, a ja z tego miejsca chcę podziękować subskrybentom moim wspaniałym i wszystkim, którzy zaglądają na mój kanał i pozostawiają tam jakieś słowa otuchy czy komentarz pod filmikami. Bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem.